Stany Zjednoczone to jest olbrzym prowadzony za rękę przez ślepca.
No socjalistę.
O, socjalistę. A ja panu coś powiem. Mam w domu, ja to chyba pokażę. Mam w domu, bo moja przyjaciółka pracowała tam w Departamencie Stanu i uczyła polskiego tam. I mam w domu podręcznik sprzed kilku lat, nastu już lat, znaczy 20 przeszło. Podręcznik dla studentów podyplomowych, którzy mieli pracować w Departamencie Stanu. I to jest podręcznik, składa się z dwóch części. Pierwszy dla nauczyciela, który uczy, i druga grubsza dla studenta. I w tej części dla nauczyciela, na drugiej stronie chyba, czy trzeciej, jest następujące zdanie. Niniejszy podręcznik, dla studenta, może sprawiać wrażenie, że jest pisany według jednej metodologii, konkretnie marksistowsko-leninowskiej. Aby zatrzeć to wrażenie, nauczyciel powinien, i dalej jest wyjaśnienie, co ma robić nauczyciel, żeby studenci się nie połapali, że ich się uczy marksizmu-leninizmu. To jest podręcznik dla Departamentu Stanu Stanów Zjednoczonych.
Niech pan to wrzuci.
Ludzie, ja to mam w domu, ludzie nie mają pojęcia, że ta Żydokomuna rządzi w tej chwili w tych Stanach.
No ale rozumiem.